O Jezu.
Żaden mołotow im nie wszedł.
Oni do mnie strzelali, bo chcieli do ciebie.
Chodzi od konekta.
Oślepienie.
Kurwa, ten już ma. Co? A, dobra.
Cienie wędrują.
Ja pierdolę.
Gdzieś już to widziałem.
Nie wiem, oni są upośledzeni.
Ja pierdolę, co jest? Kurwa, co ma?
Poszedł dym.
Pojebany jest, tak?
Spike leży na A.
114.
Został jeden
O kurwa.
No i tak się... <laughs> Tak się kończy rundy w 10 sekund.
No sami ją, kurwa.
Został jeden.
Jezus Maria.
No nie!
Pierdolę.
Ta kosa jebana.
To się nagrało, kurwa, na szczęście.
Przeszło.
Ile dajesz
Teraz wybiegnij. Zabij go.
Został jeden wróg.
Jest!
Tu jest. Tu.
Trafiłem dobrze, kurwa.
Tak.
Joro obity.
Spike podłożony. Został jeden wróg.
Czwórka leży. Nie wchodźcie. Jeszcze kolano złamał. Brawo, Podkocki, to się nagrało.
Został jeden wróg.
LOL!
What?
Działko postawione.
Od C.
Jeden gracz.
Jezu, oni grają jak kretyni.
No i nagle z góry.
Ile ona tych zwierząt ma jebane, co? Zoo porwała, kurwa?
Jak? Nie. Co?
Nie.
Jebane co?
Punkt meczowy.
Oni grają jak kretyni. Dużo mit. Wyszli, wyszli. 100 mniej ma. Jeden tam.
Został jeden wróg.
No co?
Pierdolę. Mołotowie dziwka stała, kurwa.
10 sekund.
No, niepotrzebnie wyślałem się przy tego.
A. Został
Dobra, żartuję.
Dobra, wygrali.
Niepotrzebnie z tego.
Dobry klac zrobiłem, co?
Czego ty tam stoisz, kurwa, dalej?
No klacz. Co on odpierdala? O, się nażar, kurwa, czegoś. Guziec, jak się kurwa weekend zaczynał. O, patrz, to jest guziec po weekendzie. Ty ponad miarę.
Ja już byłem na tym przez tobą, człowieku. No tak.
Ostatnia runda przed zamianą.
Bo tego gałgana podniosłem, kurwa, i on awkował.
No bo kurwa, patrzyłem sobie na telefon.
Gałgan. Jakie to sformułowania padają. Gałgan. Gagatek.
Kurwa, daj mu zjeść, gnoju.
Trzymajcie się jakoś, żebyście nigdy tak nie skończyli.
Kurwa się znęca nad pająkiem.
To nieźle. Musicie patrzeć, co to.
Ale kurwa, laki głowa mi siadła.
Został jeden wróg.
Jedna jest tutaj, za tym boksem jest, kurwa, byłaby.
O kurwa. Ja pierdolę, co jest kurwa?
Ty, Joru tu jest. Joru jest, TD.
Mam bombę. Ja pierdolę.
Spike leży na B.
Sky jest minus 117.
Góra jeden już jest.
Mam 30 HP.
Nie, czy nie pójdą.
A ja mam bombę tu.
Bombę mają.
Zostało 30 sekund.
A.
Leci nadajnik stymulujący.
Ja pierdolę. Ja pierdolę, co ja odjebałem.
Kurwa.
Nigdzie się nie ukryjecie.
O, do długo.
Yeah. Yeah. Nice.
Został jeden wróg.
Czasu nie ma, czasu nie ma.
Uciekajcie, uciekajcie.
Został jeden gracz.
Gdzie był?
Pod ten.
Ujawniam obszar.
Macie zaznaczone.
Kurwa, ale strzały życie.
Zresztą go może z pistolem.
Chujowo ten boombox się pije.
Jezu, on mnie trafił, jak ja tepowałem, kurwa.
Sprawdzam teren.
O kurwa.
What the fuck?
Widziałeś to strzał? Nie. No
Tak, widziałem.
Ciocia.
się odbiło.